Bunkrów nie ma, ale tam jakaś woda jest w lesie. Zaraz zobaczymy. Jak nie kurde rzeki, to teraz będę musiał się wpław przeprawiać przez te jakieś jezioro, kurde, przez jakieś jezioro będę musiał się przeprawiać. Dupa. Co za grzybobranie. Pies srał takie grzybobranie. Ja z wędką powinienem tu przyjść. O, a nie z tym. O, ludzie. A nie z tymi. Z nożykiem. O, coś tam. O, jaki konar leży. Czymś czysta woda. O, woda jaka czyściutka zobacz. Co oni tam nurkują? Się uczą nurkować. Strażaki tam stali, bo nurkują. Czysta woda, to se nurkują. A, to się Morskie Oko nazywa. Już wiem, gdzie jest. Podobnie jak w tym. W Tatrach jest Morskie Oko. To i nad morzem jest Morskie Oko w Zachodniopomorskim, proszę. Ściągnę buty, se chyba nogi lepiej pomoczę. Dupa. O, podejrzewam, że tu łowią rybki, bo patrz, jaka czyściutka woda. Ja pierdzielę. Ale ciepło, szkoda, że tu jest zakaz kąpieli. O, widzisz? Tam są